Witajcie w moim małym namiocie. Jak widzicie, mam kilka warstw przy sobie. Chciałem Wam pokazać, co tak naprawdę mam przy sobie, jeśli chodzi o technologię i elektronikę na takiej wyprawie, która umożliwia mi w ogóle jakiekolwiek działanie i funkcjonowanie. Nie mam tego dużo, bo też oczywiście chodzi o to, że to wszystko waży, trzeba to ze sobą wszystko nosić, a jednocześnie też trzeba to wszystko ładować, więc po kolei. Mam ze sobą oczywiście trzy powerbanki, które w połączeniu z panelem słonecznym dają mi możliwość ładowania i posiadania takiego magazynu energii do ładowania wszelkich urządzeń. Są jakieś tam oczywiście mniejsze lub większe ładowarki, które mi pomagają i kable, które umożliwiają mi ładowanie, ale z tych najważniejszych urządzeń mam ze sobą taką ultra małą kamerę, aparat, która świetnie nadaje się do takich momentów jak atak szczytowy, czy chociażby moment, kiedy pokonujemy lodowiec z saniami. Można ją szybko wyjąć z kieszeni, zrobić parę fajnych zdjęć, nagrać krótki film i schować do kieszeni. Ona jest bardzo wytrzymała. To jest dosłownie, jak widzicie, takie mała kosteczka i dzięki temu naprawdę można fajne rzeczy nagrywać. Ja to wszystko trzymam w takim, dosłownie takim woreczku, w którym mogę po prostu mieć całą elektronikę. Zegarek oczywiście. On jest o tyle istotny, że jak wiecie, na Antarktydzie występuje zjawisko dnia polarnego, czyli no, tutaj słońce nie zachodzi, jest cały czas jasno. Położyliśmy się wczoraj o godzinie 1 w nocy, słońce było prawie na samym w zenicie, więc mam ze sobą zegarek taki specjalny sportowy, który po pierwsze ze wszystkich jego super zaawansowanych funkcji to najważniejsza jest ta, że ma budzik i że może mnie tutaj obudzić, kiedy następuje ranek, ale po drugie pokazuje wysokość oczywiście i no to jest o tyle istotne, że w trakcie pokonywania kolejnych metrów to jest no też pewien czynnik taki motywacyjny na pewno, jak można sobie spojrzeć na ten tracking i spojrzeć, gdzie się tam aktualnie jest na tej górze. Do tego komunikator satelitarny, no urządzenie, które de facto sprawia, że można porozumieć się z bliskimi na końcu świata.
Specjalny pakiet się wykupuje i dzięki temu urządzeniu, ono wygląda trochę jak stary telefon komórkowy, mogę pisać nieograniczoną liczbę wiadomości, SMS-ów. No taki strasznie, tutaj nie ma klawiatury, tylko się takim <clears throat> góra, dół, prawo, lewo na klawiaturze, która się wyświetla, powinienem coś wpisywać, ale szczęśliwie można to połączyć za pomocą technologii Bluetooth z telefonem, z aplikacją i przez to pisać do bliskich. Ale co pewnie ważniejsze, to jest sprzężone z satelitą i realizuje taki tracking GPS. Znaczy za każdym razem, kiedy ja się ruszam, wysyłam taką wiadomość w przestrzeń do bliskich, ale też na przykład na media społecznościowe, że pokonuję jakiś odcinek i to urządzenie realizuje taki tracking, że co kilka minut jakby zapisuje moją pozycję i ją wysyła. I chyba co 2 minuty zapisuje moją pozycję, a co 10 minut wysyła w świat, czyli co 10 minut wysyła 5 pozycji, które pokonałem w ostatnich 10 minutach. Przycisk SOS, który tutaj jest, on jest specjalnie zakryty i służy do tego, że już naprawdę w takiej trudnej sytuacji, w ciężkim momencie się go naciska i można służby, że tak powiem, tutaj przynajmniej poinformować. No to nie jest takie proste na Antarktydzie. To nie jest tak, że tutaj się ktoś od razu pojawi i nam pomoże. Natomiast no, warto wiedzieć, że coś takiego jest. Takie urządzenie korzysta z tak zwanej sieci Iridium, czyli sieci satelitarnej, która no, dzięki satelitom rozstawionym również ponad Antarktydą jest w stanie właśnie przekazywać sygnał, bo sygnału sieci komórkowej tutaj nie ma, więc to jest kolejna rzecz, której używam. I oprócz tego telefon komórkowy, który służy mi trochę taki do szybkich zdjęć, szybkiego nagrywania filmów. Bylibyście zaskoczeni, możecie zrobić taki eksperyment, ile tak naprawdę telefon jest w stanie wytrzymać, jak się nie ma włączony, jak się ma włączony tryb samolotowy. No tutaj nie mam żadnego sygnału, aczkolwiek jeśli bym nie włączył trybu samolotowego, to mój telefon cały czas próbowałby się połączyć na siłę, próbowałby szukać sygnału, a to też kosztowałoby go energię i też by zjadało baterię, więc trzeba włączyć tryb samolotowy i w takim trybie samolotowym jeden dzień to jest średnio jakieś 20% może baterii, więc jak się intensywnie używa. No więc tak wygląda cały ten setup, czyli zegarek, komunikator satelitarny, telefon komórkowy, mała kamera, powerbanki plus aparat, z którego to nagrywam i dzięki któremu do Was mówię. I tak się prezentuje de facto całość wszystkich urządzeń elektronicznych, które tutaj mam. Cała technologia, która mi towarzyszy na wyprawie. Jak widzicie, nie ma tego dużo, no i też trochę o to chodzi, żeby tego dużo nie było, żeby to wszystko nie ważyło, nie trzeba było się martwić o magazynowanie energii, ładowanie tego wszystkiego, więc tak wygląda technologia na końcu świata, na Antarktydzie. Mam nadzieję, że było to dla Was interesujące i pewnie jeszcze do zobaczenia. Cześć!